Po wysłaniu męża z dziećmi na działkę do teściowej, Paulina zabrała się za generalne porządki w domu. Wyrzucając rupiecie z antresoli, zbladła, gdy znalazła kryjówkę męża, ale największa niespodzianka dopiero czekała. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Paulina Kowalczyk od zawsze czuła, że jej życie działa tylko dlatego, że sama je utrzymuje. Nie dlatego, że było stabilne z natury, ale dlatego, że każdą jego część podtrzymywała własnym wysiłkiem. Codziennie, bez odpoczynku, bez marginesu błędu. Wiktor Nowak był mężczyzną milczącym. W domu jego obecność była ledwie zauważalna, jak cień poruszający się po ścianach. Nie nieprzyjemny, ale również nieciepły. Paulina przez lata wmawiała sobie, że to cena dorosłości, że dojrzałość to właśnie ta spokojna rezygnacja z oczekiwań. Kiedy Wiktor oznajmił, że zabiera dzieci do matki, do Zinaidy Nowak, Paulina tylko skinęła głową. Uśmiechnęła się tak, jak powinna. Życzyła im dobrej drogi. A potem zamknęła drzwi, opierając się o nie, jakby wreszcie mogła zaczerpnąć powietrza. Złapała się na tym, że w głowie usłyszała coś, co nie powinno paść. Dobrze, że pojechali. A zaraz potem pojawiło się znane ukłucie. Wstyd. To tylko zmęczenie, szepnęła do siebie, jakby próbowała zaklinać wyrzuty sumienia. Potrzebuję ciszy, nic więcej. Cisza rzeczywiście panowała. Głęboka, gęsta, prawie przytłaczająca. Dom, który zawsze żył dźwiękami dzieci, Wiktora, codziennego gwaru, nagle przypominał miejsce zapomniane. I może właśnie dlatego, niemal bezwiednie, Paulina weszła na antresolę. Tam, gdzie przechowywało się wszystko to, czego nikt już nie potrzebował. Nie szukała odpowiedzi. Szukała porządku. Porządku na zewnątrz, żeby zapanować nad chaosem wewnętrznym. Zaczęła przesuwać pudełka, przeglądać rzeczy. Większość z nich była bez znaczenia. Stare ubrania, dziecięce zabawki, pudełka po sprzęcie elektronicznym. Aż natknęła się na coś, co wydało się inne. Karton, nieopisany, zakurzony, ale zamknięty starannie, jakby ktoś chciał, by pozostał nienaruszony. Czuła to. Instynktownie, że nie powinna go otwierać. Wyciągnęła go powoli. Przeniosła na podłogę i przysiadła obok. Przez dłuższą chwilę tylko patrzyła, zanim podniosła wieko. W środku zdjęcia. Pociemniałe, niektóre z wyblakłymi krawędziami.
Ale pierwsze z nich rozbiło coś w niej. Niegwałtownie, powoli, precyzyjnie. Wiktor, jej Wiktor, trzymający w ramionach kobietę, którą Paulina nigdy nie widziała. Twarze blisko siebie. Bliskość nieprzypadkowa. Intymność, której nie można pomylić z niczym innym. Żadnej niejednoznaczności. Żadnego marginesu interpretacji. To... to musiało być przed mną, wyszeptała, jakby próbowała pertraktować z rzeczywistością. Jakby logika czasu mogła unieważnić obraz. Ale pod spodem nie było już zdjęć. Były dokumenty. Uporządkowane, trzymane z dbałością, prawie z troską. Akt małżeństwa. Wiktor Nowak, imię kobiety, Lidia Kurek. Potem kolejny akt, akt urodzenia. Egor Nowak, Egor. Imię, które nigdy nie padło w ich domu. Nigdy nie przewinęło się mimochodem w opowieściach z przeszłości. Wiktor zawsze mówił, że przed Pauliną nie było nikogo poważnego. Że wszystko zaczęło się, gdy ją poznał. Oparła się o ścianę. Dłonie jej drżały. W dokumentach nie było emocji, tylko fakty. A każdy z nich był jak kolejne uderzenie. Dziecko. On miał dziecko. Dlaczego? Wyszeptała, ale głos zgasł. Nie chodziło nawet o zdradę. Nie w klasycznym sensie. To było coś głębszego. Cała ich relacja została właśnie przesunięta. Zmienił się fundament. Jej zaufanie było jak szkło. Popękało od środka. Nie roztrzaskało się, ale każda rysa bolała. Zeszła na dół, niosąc karton. Postawiła go na stole w kuchni i przez długi czas po prostu siedziała. Telefon zadzwonił dopiero po kilku godzinach. Wiktor. Nie odebrała. Wysłał wiadomość. Dzieci śpią, wszystko w porządku. Odłożyła telefon. Czuła w sobie pęknięcie, które dopiero zaczynało się rozchodzić. Powoli. Nie wybuchło, ale zagnieździło się głęboko. W nocy nie spała. Wpatrywała się w sufit, próbując zebrać swoje myśli, ale każda z nich kończyła się pytaniem, na które nie znała odpowiedzi. Dlaczego mi tego nie powiedział? Rano, zanim dzieci wróciły, zaczęła przeszukiwać internet. Imię i nazwisko. Egor Nowak. Zdjęcie szkolne. Chłopak może siedemnastoletni. Uderzające podobieństwo do Wiktora. Te same brwi. Ten sam uśmiech, którego dawno już nie widziała u swojego męża. W tej chwili nie czuła jeszcze gniewu. To było coś innego. Jakby życie, które znała, okazało się tylko jednym z wariantów. A obok istniało drugie, równoległe, z innymi ludźmi, inną historią, innymi uczuciami. Kiedy Wiktor wrócił z dziećmi, Paulina zachowywała się normalnie. Rozpakowała ich rzeczy. Zadała kilka pytań. Uśmiechała się. On nie zauważył niczego. Wieczorem, kiedy dzieci już spały, usiadła naprzeciwko niego.
Muszę z tobą porozmawiać, powiedziała spokojnie. Wiktor podniósł wzrok. O czym? Egor. Na jego twarzy zgasło wszystko, jakby ktoś zgasił światło. Skąd? Znalazłam pudełko. Na antresoli. Dokumenty. Zdjęcia. Przez chwilę panowało milczenie. Nie to niezręczne, ale ciężkie. Nabrzmiałe od rzeczy, które nigdy nie zostały powiedziane. Paulina. Zaczął. Nie. Posłuchaj, ja nie chcę teraz krzyku. Chcę tylko wiedzieć, dlaczego nic mi nie powiedziałeś. Bo... Zawahał się. Bo bałem się, że to wszystko zniszczy. A teraz? Spojrzał na nią. W jego oczach było coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Nie ból. Nie wstyd. Coś głębszego. Jakby przez lata nosił w sobie dwie prawdy i dopiero teraz musiał wybrać, którą z nich uzna za rzeczywistość. Teraz już nie wiem, co mogę zrobić, żeby to uratować. Nie odpowiedziała, bo ona też nie wiedziała. W tej chwili nie chodziło już o tajemnicę. Chodziło o to, że wszystko, co budowali, było oparte na niepełnej prawdzie. A prawda, której brakuje choćby jednego elementu, staje się kłamstwem. Siedzieli naprzeciw siebie jak dwoje obcych ludzi, których coś połączyło dawno temu, ale dziś nie potrafią nawet nazwać tego czymś. A wtedy telefon zawibrował jeszcze raz. Nowa wiadomość. Nadawca. Egor Nowak. Musimy porozmawiać. Wiem, kim jesteś. Paulina długo wahała się, zanim zadzwoniła pod numer zapisany w wiadomości. Egor nie pisał więcej, nie naciskał, ale jego jedno zdanie wciąż brzmiało w jej głowie. Wiem, kim jesteś. To nie był wyrzut. To była deklaracja. A może ostrzeżenie. Ostatecznie, po dwóch dniach wewnętrznego rozrywania odpisała. Spotkanie zaplanowano na neutralnym gruncie. Stary dom na obrzeżach miasta, należący niegdyś do rodziny Wiktora, teraz zajmowany przez Olgę Woronowicz, kobietę, której Paulina nie znała, ale której imię widniało na jednym z dokumentów znalezionych w kartonie. Wchodząc do środka, Paulina spodziewała się napięcia, może nawet wrogości. Była przygotowana na konfrontację, na głośne słowa, może łzy. Zamiast tego zastała ciszę i spokój tak głęboki, że wydawał się nienaturalny. Olga siedziała przy stole w kuchni, jakby czekała na nią od lat. Znalazłaś pudełko, powiedziała bez cienia zaskoczenia. Paulina stanęła w progu. Tak. Olga wskazała krzesło. Usiądź. Nie ma potrzeby się bronić. Zawahała się, ale usiadła. On nigdy nie miał odwagi, by powiedzieć ci prawdę, powiedziała Olga, patrząc jej prosto w oczy. Paulina poczuła, jak coś w niej pęka. Jakby słowa kobiety potwierdziły to, czego nie chciała wypowiedzieć na głos.
Więc kłamał. Przez dwanaście lat, powiedziała z goryczą. Olga pokręciła głową. Nie. On wybrał, żeby ci nie mówić. Dla Wiktora to nie to samo. Ale dla mnie jest, odparła Paulina zaskoczona ostrością własnego głosu. Olga milczała chwilę, jakby analizowała słowa Pauliny, a potem powiedziała cicho. Dla ciebie to początek zdrady. Dla niego to było wygodne milczenie. On zawsze był mistrzem niedopowiedzeń. Zanim Paulina zdążyła odpowiedzieć, usłyszała kroki. W drzwiach kuchni stanął chłopak. Wysoki, ciemne włosy, wyraziste rysy. Młodsza wersja Wiktora, z oczami, które były zbyt czujne, jak na jego wiek. Egor. Ich spojrzenia spotkały się. Paulina nie musiała pytać. To było oczywiste. Więc to ty jesteś tą drugą żoną, powiedział spokojnie, bez cienia agresji. Tak. Głos jej się lekko załamał, ale szybko odzyskała równowagę. Jestem. Powiedział ci coś o mnie? Paulina przełknęła ślinę. To było pytanie, które parzyło. Nic. Ani słowa. Egor skinął głową, jakby spodziewał się tej odpowiedzi. To mówi więcej o nim niż o tobie. Siedli przy stole. Trójka ludzi, których połączył jeden mężczyzna. Każdy z inną rolą, innym miejscem w układzie. Nikt nie podnosił głosu. Nie było dramatycznych gestów. A jednak napięcie wisiało w powietrzu. Olga w końcu przerwała ciszę. Wiesz, Paulina, on się nie zmienił. Nigdy. Po prostu zmienił scenerię. Paulina spojrzała na nią uważnie. Co to znaczy? Olga podniosła filiżankę z herbatą, jakby potrzebowała czegoś, co pozwoli jej zachować spokój. Gdy byłam z nim, miałam te same złudzenia co ty, że jest cichy, bo dużo myśli, że nie mówi, bo jest głęboki, że milczenie to mądrość. Dopiero później zrozumiałam, że on po prostu nie mówi, żeby nie musieć się tłumaczyć. A Egor? Paulina spojrzała na chłopaka. Czemu go ukrył? Nie ukrył, odpowiedział Egor. Po prostu się wycofał. Przestał przychodzić, przestał pisać, a potem miał już nowe życie. Z tobą. Paulina poczuła, jak z każdą minutą narasta w niej coś nowego. To nie był gniew. To było poczucie, że całe jej życie było zbudowane na wybiórczej prawdzie. Na wersji, która pasowała tylko jednej osobie. Czy on... Zaczęła, ale zamilkła. Olga dokończyła za nią. Kochał cię? Prawdopodobnie tak, ale jego miłość nie przeszkadzała mu w tym, żeby udawać, że przeszłość nie istnieje.
Paulina spojrzała na Egora. Był spokojny, zaskakująco dojrzały jak na swoje lata. Ale w oczach miał coś, czego nie miała odwagi nazwać. Rozczarowanie, pogodzenie się, pustkę. Chcesz z nim rozmawiać? Zapytała cicho. Nie, odpowiedział Egor. Ja już wszystko wiem. Ty jesteś tą, która dopiero zaczyna się dowiadywać. To zdanie zostało z Pauliną długo po tym, jak opuściła dom Olgi. Nie było krzyku, nie było dramatycznych wyznań. A jednak wszystko się zmieniło. W drodze powrotnej analizowała każde słowo, każdy gest. Powoli zaczynała rozumieć, że to nie była tylko jedna przemilczana historia. To był wzorzec. Sposób istnienia Wiktora. Wybieranie wygody zamiast prawdy. Kontrolowanie tego, co inni wiedzą, a czego nie. W domu zastała ciszę. Dzieci spały. Wiktor siedział w salonie z gazetą na kolanach, jakby nic się nie wydarzyło. Spojrzał na nią krótko, obojętnie. Gdzie byłaś? U Olgi i Egora. Zamarł. Palce na brzegu gazety znieruchomiały. Spojrzał na nią, ale nie powiedział nic. Milczenie cię już nie uratuje, powiedziała spokojnie. Odwróciła się i poszła do sypialni, zostawiając go w tym samym miejscu, w którym stał jej świat, zanim znalazła karton na antresoli. Tej nocy po raz pierwszy zrozumiała, że nie ufała Wiktorowi od dawna. Po prostu nie miała dowodów, by to sobie uświadomić. Ale teraz miała wszystko. I nie zamierzała już pytać. Zamierzała działać. Paulina nie czekała, aż Wiktor zapyta o szczegóły. On nie był człowiekiem, który drążył. Nie musiała mu mówić, gdzie była, co widziała, z kim rozmawiała. On zawsze polegał na tym, że ludzie trzymają się wygodnego milczenia. A ona przez lata dokładnie to robiła. Ale już nie. Gdy spotkała Natalię Dorochową, nie wiedziała, czego się spodziewać. Olga mówiła o niej tylko raz, w tonie ledwie słyszalnym. Egor nic, a Wiktor oczywiście, ani słowa. Natalia nie próbowała ukrywać niechęci. Nie udawała, że zależy jej na dobrym pierwszym wrażeniu. Otworzyła drzwi, spojrzała Paulinie prosto w oczy i bez żadnych przywitań powiedziała: On cię zostawi. Paulina zamarła. Przepraszam? Nie przepraszaj. To nie przez mnie. To po prostu kwestia czasu. Więc jesteś... Nie jestem tą trzecią, jeśli o to pytasz. Nie teraz. Może kiedyś. Ale teraz jest już inna. Zawsze jakaś jest.
Paulina nie wiedziała, co powiedzieć. Czuła się, jakby weszła w czyjś sen. Nielogiczny, brutalny, nierealny. Ale Natalia mówiła dalej, bez emocji, jakby czytała raport. Znasz ten schemat? Najpierw atencja, potem zniknięcia, potem powroty z gestami, przelewy, słowa, których nigdy nie dotrzymuje. Masz to? Paulina milczała. Natalia uśmiechnęła się krótko, bez cienia ciepła. Wyjęła telefon, podała jej. Patrz, wiadomości, setki, kopiowane treści. Nie przestaję o tobie myśleć. Z tobą wszystko miało sens. To nie może się skończyć. Wiadomości do niej Natalii. Ale daty pokrywały się z czasem, kiedy Paulina była już jego żoną. On mówi tak do każdej, powiedziała Natalia, wyjmując z szuflady wydrukowane potwierdzenia przelewów. Każda dostaje coś innego. Jedna słowa, druga pieniądze, trzecia poczucie wyjątkowości. To nie jest miłość, powiedziała Paulina cicho, przeglądając dokumenty. To system, odpowiedziała Natalia. On to sobie zorganizował jak firmę, kobiety jako oddziały, każda z inną funkcją. Ty byłaś frontem. Cios był precyzyjny. Natalia nie szukała dramatu. Ona przedstawiała strukturę, fakty, dane. W spotkaniu z Olgą i Natalią po raz pierwszy Paulina zrozumiała, jak bardzo była ślepa. Trzy kobiety siedzące przy jednym stole. Żadna nie próbowała udawać, że wszystko jest w porządku. Nie było płaczu, nie było żalu. Była trzeźwość. Ta najbardziej bolesna, bo nie do odparcia. Nie rozumiałam, czemu cię wybrał, przyznała Olga, patrząc Paulinie prosto w oczy. Myślałam, że może byłaś inna, mądrzejsza. Ale nie. Po prostu przyszłaś w odpowiednim momencie. On nie wybiera ze względu na cechy, dodała Natalia. Wybiera, kiedy się robi pustka. Wypełnia ją pierwszą osobą, która się nada. Egor był w sąsiednim pokoju. Nie wchodził. Ale Paulina czuła jego obecność. Nie jako dziecko, ale jako świadek. Człowiek, który widział więcej niż ktokolwiek z nich. I który być może miał w sobie największy spokój. A potem przyszło coś, co zburzyło resztki konstrukcji, które próbowała utrzymać. Nagranie. Zinaida wysłała je przez wiadomość głosową, bez komentarza. Była na nim rozmowa. Głos Wiktora. Spokojny, znużony. Typowy. Nie zareaguje. Nigdy nie reagowała.
Paulina odtworzyła to nagranie trzy razy. Pierwszy raz – szok. Drugi – niedowierzanie. Trzeci – zrozumienie. To była jego opinia o niej. Jego przewidywanie, że nic nie zrobi. Że połknie każde kłamstwo, każde przemilczenie. Bo przecież przez tyle lat to robiła. Nie płakała. Coś w niej przeskoczyło. Nie eksplozja, ale chłód, przejrzystość. On nas nie kochał, powiedziała cicho, patrząc na Olgę i Natalię. On nami zarządzał. I właśnie wtedy wszystko się zmieniło. Konflikt przestał być emocjonalny. Nie chodziło już o zdradę, ból, miłość. Chodziło o strukturę, o mechanizm, który działał tylko wtedy, kiedy one milczały. Każda z nich miała swoją szufladkę w jego porządku świata. I każda z nich, przez jakiś czas, godziła się na to. Mamy opcję, powiedziała Olga, ściskając filiżankę. Możemy to rozbić. Razem. Paulina spojrzała na nie obie i po raz pierwszy od długiego czasu poczuła coś nowego. Nie zemstę, nie nienawiść, siłę. On nas nie widział jako ludzi, powiedziała Natalia. Ale teraz zobaczy. Wiktor był jeszcze w domu. Nadal nie mówił. Nadal udawał, że nic się nie zmieniło. Ale tego wieczoru Paulina zaprosiła go do kuchni. Usiądź, powiedziała stanowczo. Co się dzieje? Spytał ostrożnie, ale nie usiadł. Wiem o wszystkim. Natalia, Olga, Egor, przelewy, wiadomości. Słowa, które kopiujesz od lat. Wszystko. Jego twarz się nie zmieniła. Wiktor był mistrzem kontroli. Przesadzasz, powiedział tylko. Paulina wyjęła telefon. Odtworzyła wiadomość głosową. Ona nie zareaguje. Nigdy nie reagowała. Wreszcie spojrzał na nią inaczej. Nie strachem, ale zdziwieniem. Jakby naprawdę nie wierzył, że przekroczyła próg. Pomyliłeś się, powiedziała, stojąc spokojnie. Reaguje. I nie był to już gniew. Wiktor wrócił do domu późno, jakby próbował odwlec nieuniknione. Miał nadzieję, że cisza, która przez lata była jego sprzymierzeńcem, znowu wygra. Że wszystko ucichnie, jak zawsze. Że Paulina, ta stabilna, przewidywalna, cicha Paulina, znowu zamilknie, przetrawi i odpuści. Ale nie zastał jej takiej. Stała przy stole, prosto pewnie, z dłońmi opartymi o blat. Jej twarz była spokojna, ale nie było w niej ani śladu uległości.
Jej oczy patrzyły na niego nie jak na partnera, ale jak na kogoś, kogo już rozumie. Zbyt dobrze. Co się dzieje? Spytał, udając nieświadomość, ale jego głos zadrżał. Paulina bez słowa wyjęła z szuflady dokumenty. Położyła je na stole, z precyzją, z jaką układa się dowody w sprawie sądowej. Nie spojrzała jeszcze na niego. Twoje równoległe życie właśnie się skończyło, powiedziała. Wiktor zrobił krok w jej stronę, ale nie dotknął papierów. Jeszcze wierzył, że może to zatrzymać słowami. To nie tak, jak myślisz, powiedział automatycznie. Nie? Podniosła wzrok. To ile kobiet mam jeszcze poznać? Ilu wiadomości nie przeczytałam? Ilu dzieci nie wiem, że masz? Zamilkł. Jego twarz zaczęła się zmieniać. Po Danielu przyszło rozdrażnienie. Po rozdrażnieniu próba manipulacji. Ja... ja mogę się zmienić. Paulina uśmiechnęła się krótko. To nie był uśmiech złośliwości. To był uśmiech kobiety, która w końcu pojęła, z kim ma do czynienia. Ty się nie zmieniasz. Ty tylko wymieniasz ludzi, odpowiedziała. Zamilkł. Wiedział, że trafiła w punkt i próbował ratować się ostatnią kartą. A dzieci? Daniel? Ania? Naprawdę chcesz im to zrobić? To było błędem. Paulina wyprostowała się powoli i spojrzała na niego zimno. Nie używaj tych, których nigdy nie stawiałeś na pierwszym miejscu. Paulina, przestań. Widzisz? Ty nawet teraz nie żałujesz. Ty po prostu boisz się stracić kontrolę. Podeszła do drzwi i otworzyła je szeroko. Przez chwilę żadne z nich się nie ruszało. Wiktor patrzył, jakby naprawdę nie wierzył, że to się dzieje, ale Paulina już nie czekała na jego ruch. Idź, powiedziała cicho, ale z mocą, która była ostateczna. Nie było krzyku. Nie było płaczu. Wszystko, co miało się wydarzyć, już się wydarzyło. To nie była eksplozja. To był koniec, dokładny i spokojny. Decyzja, która nie potrzebowała emocji, bo była oparta na prawdzie. Drzwi się zamknęły. Wiktor nie zapukał ponownie. Tego wieczoru Paulina poszła do pokoju dzieci. Daniel już spał, wtulony w swoją poduszkę, z ramionami rozrzuconymi na boki. Ania jeszcze nie spała. Leżała w łóżku z szeroko otwartymi oczami, jakby czekała. Paulina usiadła obok niej, delikatnie otuliła ją kocem. Mamo, zaczęła Ania. Czy coś się stało? Paulina spojrzała na nią i po raz pierwszy nie próbowała udawać. Tak, kochanie, stało się, ale będzie dobrze. Nie od razu, ale będzie. A tata? Tata musiał odejść. Dlaczego?
Paulina westchnęła, delikatnie przesuwając dłonią po włosach córki. Czasem prawda boli, ale kłamstwa bolą jeszcze bardziej. Ania nie odpowiedziała. Zamknęła oczy i wtuliła się w poduszkę. Paulina została przy niej, aż sen wygrał z niepokojem. Minął rok. Dom był ten sam. Te same ściany, te same meble, ale ludzie już inni. Paulina nie czekała na stabilność. Nie liczyła, że ktoś ją przyniesie. Zaczęła ją budować. Cegła po cegle. Decyzja po decyzji. Nauczyła się mówić nie. Nauczyła się nie tłumaczyć tego, co czuje. Nauczyła się nie milczeć, gdy coś było nie w porządku. Każdego dnia patrzyła w lustro i widziała nie kobietę złamaną, ale kobietę świadomą. Pewnego wieczoru, siedząc z dziećmi przy stole, pomagając Danielowi z matematyką, słuchając opowieści Ani o szkole, poczuła coś nowego. Nie brak, nie samotność. Poczucie miejsca. Mamo, zapytała Ania, jesteś szczęśliwa? Paulina spojrzała na nią i uśmiechnęła się z lekkością, którą jeszcze niedawno uważała za utraconą. Tak, bo wiem, gdzie jestem. Nie była już na marginesie. Nie była dodatkiem do życia kogoś innego. Była w centrum własnej historii.